Karolina Czaja, witam serdecznie w magazynie Czarnych Koszul. Przed nami mecz z Rozwojem Katowice. Zobaczmy, jak gra najbliższy rywal Polonii.
Tak prezentowało się ustawienie Rozwoju w meczu z Odrą Opole. W porównaniu do czekającego katowiczan spotkania przy Konwiktorskiej zajdzie jedna wymuszona kartkami zmiana. Nie zagra pauzujący za nadmiar żółtek Bartosz Jaroszek. Tadeusz Krawiec nadal nie może skorzystać z kontuzjowanych Dawida Kaszoka, Tomasza Szatana, Wojciecha Króla, Bartosza Nowotnika, Bartosza Golika, Filipa Kozłowskiego i Dawida Przezaka. Porażka zero do pięciu z Odrą była najwyższą od dwudziestu trzech lat, jaką poniósł najbliższy rywal Polonii w meczu rozgrywanym u siebie. Nie ma co jednak wyciągać z niej hurra optymistycznych wniosków, bo w meczach wyjazdowych ekipa ze Śląska na wiosnę nie przegrała ani razu. Dwa razy zremisowała i dwa razy wygrała. Drużyna z Katowic zajmuje co prawda ostatnie bezpieczne miejsce w tabeli, ale ma tyle samo punktów, co pierwsza w strefie spadkowej Stal. W uzupełnieniu zestawienie polonistów z Niepołomic. W meczu z Rozwojem za kartki wiszą Kosiorowski i Nakrosius.
Bartosz Wiśniewski imponuje ostatnio formą strzelecką i chłodną głową. Strzelił aż trzy karne w dwóch ostatnich meczach. Zobaczmy, co ma do powiedzenia na temat poprzednich spotkań oraz najbliższego przeciwnika.
Masz chyba najmocniejsze nerwy w drużynie, mówię o tych rzutach karnych, które, które wychodzą. Czy te nerwy w tej dość trudnej sytuacji, w której jest Polonia bez strefy spadkowej, się, się przydają? Chłodna głowa?
<laughs> No na pewno nie jest to łatwa sytuacja. W tym meczu było chyba ciut trudniej niż z Radomiakiem, bo z Radomiakiem te dwa karne były w pierwszej połowie, wynik był jeszcze otwarty, tutaj teraz na, na Puszczy ten wynik goniliśmy. No na pewno to cieszy, że, że, że w decydującym momencie e, uniosłem e, ciężar oczekiwań i, i zdobyłem te, zdobyłem dwie bramki z Radomiakiem, jedną z Puszczą, natomiast no, szkoda, że koniec końców w tym meczu akurat e, to nic nie dało.
Ja jeszcze do, dopytam o te, o te rzuty karne, bo mnie bardzo interesują. Pewnie jest, oczywiście jest grupa zawodników, która jest wybrana w każdej drużynie.
Tak, dokładnie.
Ty zgłosiłeś, powiedziałeś, dobra, panowie, ja biorę piłkę i strzelam, czy, czy się spojrzano na, na ciebie? Jak to wyszło, że, że znów Wiśnia podszedł do jedenastki?
Jeśli chodzi o pierwszy mecz z Radomiakiem, było nas trzech wyznaczonych i po prostu e, ja podjąłem decyzję, że, że akurat no, podejmę się. Natomiast teraz już, już przed meczem było powiedziane, że ja, ja podchodzę do ewentualnego karnego i, i już yy, Dalszej kolejności zawodników chyba już nie było, a jeśli, jeśli mnie by na placu nie było, to wtedy są zawodnicy, którzy też się w tym specjalizują, także no akurat teraz wiadomo było, że, że jeśli będzie karny, to ja, ja będę podchodził, jeśli będę na boisku.
Czyli drużyna, z którą teraz gramy, przegrała teraz pięć zero z Odrą. Jakie masz odczucia? To dobrze, niedobrze, czy nie ma to kompletnie żadnego znaczenia?
Można patrzeć na to dwojako. Ja myślę, że, że na pewno dobrze, że nie wygrali, tak? Bo chociażby dlatego, że, że status quo został w tabeli zachowany. E, na pewno nie jest łatwo przyjechać po porażce u siebie pięć do zera na mecz o życie, bo, bo to drużyna, która też walczy o utrzymanie. Myślę, że, że w momencie, kiedy zagramy tak jak z Radomiakiem, zaczniemy tak jak z Radomiakiem mecz, to, że drużyna Rozwoju będzie miała z tyłu głowy pięciobramkowy zapas poprzedniego meczu, na pewno im nie pomoże. Ale dalej uważam, że, że, że to jest nowy mecz, nowa sytuacja i, i jeśli damy uwierzyć drużynie z Katowic, że, że mogą tu cokolwiek ugrać, to oni po prostu to zrobią. Także tu i tak wszystko zależy od nas. My wychodzimy na, na swoje boisko, w swoim domu i musimy pokazać, że, że drużyna przyjezdnych nie ma tu czego szukać.
To jest mecz, który będzie miał olbrzymi ciężar gatunkowy, tu się nie ma co w ogóle oszukiwać. Na pewno będzie bardzo ważny doping kibiców, ta sfera mentalna jest, jest bardzo istotna. To jeszcze do tej twojej chłodnej głowy nawiążę, bo to już w takich stałych fragmentach to taka się objawia. Nie wiem, ty, nie wiem, powiesz coś w szatni chłopakom, żeby, żeby nie wiem, ze spokojem wyszli na, na, na to spotkanie, jak się sam do niego będziesz przygotowywał. Tutaj nie ma, nie ma w ogóle miejsca na, na margines błędu, bo no, umówmy się, no, przegrywający odpada z zabawy.
No generalnie czeka nas, można powiedzieć, wielki tydzień, tak? Bo zagramy trzy mecze w ciągu, w ciągu bodajże ośmiu chyba dni, tak? Bo to będzie piątek, środa i później niedziela. I myślę, że po tym tygodniu już będzie wiadomo tak naprawdę, czy, czy mamy jeszcze jakiekolwiek szanse, czy już jesteśmy, że tak powiem, w domu, czy, czy nie mamy na nic szans. Ja myślę, że, że, że tu nie można o tym za wiele rozmyślać, tak? Po prostu trzeba wyjść yy, z głową yy, przede wszystkim pełną założeń, które mamy do wykonania. Jeśli będziemy wykonywać założenia, yy, plan nakreślony przez trenerów, to wtedy yy, dwa ostatnie mecze pokazały, że możemy wygrać z najlepszymi, tak? Więc, więc tym bardziej z drużyną, która, która bije się o utrzymanie razem z nami. Myślę, że, że napędziliśmy stracha reszty drużyn, yy, które, które są w sąsiedztwie z nami w tabeli, bo, bo pokazaliśmy, że umiemy grać w piłkę, że to, że jesteśmy tak, tak nisko w tabeli, to, to jest przede wszystkim wina jesieni, tak? I małej zdobyczy punktowej z jesieni. Teraz oczywiście też jest może niezbyt kolorowo, jeśli chodzi o te punkty, ale, ale są symptomy, które y, każą mieć nadzieję po prostu, że, że, że zwycięsko wyjdziemy z walki o utrzymanie.
Adam wspomniał o, o kibicach, bo na Radomiaku był w końcu ten doping, potężny doping. Jak, dla, jak ważne to jest dla Was?
Bardzo ważne. No, nie oszukujmy się, mecz z Radomiakiem był, był meczem, w którym można naprawdę było się poczuć jak, jak, jak co najmniej klasę albo i dwie klasy wyżej. E, wszystko, można powiedzieć, zagrało w tym meczu i kibice, i my.
Wynik, no to był piękny wieczór. Teraz robić trzeba wszystko, żeby, żeby to powtórzyć, żeby znów móc się cieszyć razem z kibicami po meczu.
A jaka jest atmosfera w szatni teraz?
No na pewno daleka od, od jakiejś sielankowej, tak? No wszyscy mamy w głowach, w jakim klubie się znajdujemy, w jakiej sytuacji klub się znajduje w tabeli. Natomiast no, jesteśmy już po odprawie, z, po odprawie o meczu z Puszczą. Wiemy, że zrobiliśmy dużo dobrego, wiemy, dlaczego nam się nie udało i teraz już dzisiaj, po dzisiejszym dniu zapominamy o tym, co się wydarzyło w Niepołomicach i skupiamy się już tylko na i wyłącznie na, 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 na najbliższym przeciwniku. I, i myślę, że, że tutaj nie, nie można zwieszać głów przede wszystkim i tego na pewno w szatni nie ma. Wiemy, że, że możemy, że stać nas na to i, i musimy się pozytywnie naładować na, na tą końcówkę, na te pięć ostatnich meczy.
Powiedz mi, yy, słyszałem takiej kartce, że tam napisaliście sobie w szatni nie spadniemy i tak dalej. Ona,
Na ścianie dokładnie, na ścianie dokładnie, tak.
ona jest wisi, coś tam się znalazło, zostało dopisane jest na wyeksponowanym miejscu. Jak teraz na tą kartę?
Znaczy to było takie spontaniczne yy, zachowanie naszej drużyny po meczu z Siarką, kiedy, kiedy przegraliśmy ten mecz też pechowo, nie pechowo, no generalnie przegraliśmy, tak? Byliśmy dosyć, dosyć mocno zdołowani i po powrocie w nocy do, do klubu usiedliśmy i po prostu wspólnie yy, ktoś tam zainicjował yy, i wspólnie, wspólnie to się nakręcało. Okazało się, że cała drużyna w jakiś sposób pod tym celem i pod tym, że nie poddamy się, się podpisuje, tak? Oczywiście ktoś złośliwy i, i, i ktoś, kto jest nam nieżyczliwy, może powiedzieć, że to tylko jest gadanie, tam bazgroły na ścianie, natomiast dla nas jest to coś ważnego, bo, bo pierwszy mecz po, po tym właśnie wydarzeniu pokazał, kiedy mieliśmy to przed oczami cały czas, kiedy ładowaliśmy się przed, przed Radomiakiem, kiedy ładowaliśmy te akumulatory, okazało się, że, że naprawdę możemy i to był taki cichy początek. Gdybyśmy teraz wywieźli z Niepołomic punkcik, który by był bardzo ważny, prawdopodobnie w perspektywie walki o utrzymanie, to okazałoby się, że to, że to jest fajna inicjatywa, tak? Natomiast na koniec i tak wszystko zweryfikuje boisko, możemy sobie mówić różne rzeczy, możemy pisać sobie różne rzeczy, ale musimy pokazywać na boisku, że chcemy i że, że umiemy zdobywać punkty, które dadzą nam w konsekwencji byt.
A co słychać u innych polonistów? Zapytaliśmy ich, dlaczego wygramy z Rozwojem.
Będziemy bardziej zdeterminowani i w stu procentach zaangażowani, co będzie determinowało nas właśnie to, że wygramy z Rozwojem.
Bo jesteśmy dobrą drużyną, jesteśmy dobrze przygotowani.
Rozwój Katowice jest dobrą drużyną. Ostatni wynik może nie pokazuje tego, bo wygra- przegrali z Odrą pięć zero, co może determinować ich do podwójnej walki w piątek na naszym stadionie. Tak więc skupiłbym się bardziej na, na nas i na tym, żebyśmy po prostu byli w stu procentach zaangażowani, walczyli i miejmy nadzieję, że po prostu to da nam zwycięstwo.
To jest dobra drużyna.
Ostatni mecz przegrali pięć zero z Odrą Opole, bo no, wypadł im słabszy mecz, ale na pewno przyjadą na Polonię zmotywowani, bo Polonia to wiadomo, bardzo dobry klub i każdy tutaj przyjeżdża podwójnie zmotywowany.
Polonia walczy nie tylko o utrzymanie, ale też o stadion. Zobaczmy, co na ten temat ma do powiedzenia prezes Jerzy Engel.
Polonia jest teraz w drugiej lidze, jak wiemy doskonale, w strefie spadkowej. Wyobraża pan sobie taki scenariusz, że Czarne Koszule jednak nie utrzymają się na tym szczeblu centralnym i co wtedy będzie z Polonią?
Wie pan, w sporcie niczego nie można przewidywać do końca. Tak jak szybko awansowaliśmy z trzeciej ligi do, do drugiej, też nikt nie zakładał, że zrobimy to błyskawicznie zaraz po przyjęciu drużyny, bo to, że spółka Polonia Warszawa S A stała się właścicielem drużyny, to też nie do końca było wiadomo, czy to się wszystko uda. Za pięć dwunasta, że tak powiem, to się wszystko udało i ten zespół, który cudem utrzymał się w trzeciej lidze, zrobił awans do drugiej ligi. W związku z tym ci sami piłkarze otrzymali, albo w większości ci sami piłkarze otrzymali dalej szansę gry na poziomie drugoligowym, no bo na jakiejś bazie trzeba ten, ten klub zacząć odbudowywać. I myślę, że oni mają potencjał. Nie ułożyło im się bardzo, jeśli chodzi o pierwszą rundę, teraz biją się o utrzymanie w drugiej rundzie. Nikt nie dopuszcza do siebie myśli tu u nas w klubie w Warszawie, że Polonia może opuścić szeregi drugoligowców, no ale to jest tylko sport i w sporcie niczego przewidzieć do końca nie można. Natomiast najważniejszą dla nas sprawą, oprócz sprawy sportowej, bo są dwie równolegle prowadzone ścieżki, to jest odbudowa infrastruktury sportowej. W Polonii już byli właścicielami tego klubu ludzie najróżniejsi, również szalenie bogaci, firmy bogate, z pierwszej dziesiątki naj, najbogatszych ludzi w Polsce. I też byli dwa, trzy, cztery lata i odeszli, bo nie byli w stanie na dłużej tego wszystkiego utrzymać. Nie da się utrzymać, kiedy się nie jest na swoim. Dlatego jedyną szansą dla Polonii w przyszłości na utrzymanie się Polonii jako klubu, na, na istnienie takiego klubu w Warszawie jest nowy obiekt sportowy. Oczywiście myśmy nie chcieli go budować jako spółka sportowa, bo my mamy zajmować się sportem i to jest dla nas najważniejsze. Chcieliśmy, żeby władze miejskie postawiły następny piękny obiekt tutaj na, na Konwiktorskiej, tak jak to zrobiono w innym warszawskim klubie i dali nam go, i dać nam go w zarządzanie, tak jak zarządza nim warszawska Legia. I to by było najlepsze dla nas, fantastyczne. Ale niestety pani Gronkiewicz-Waltz powiedziała nam na pierwszym spotkaniu jasno, że nie będzie budowała nowego obiektu w Warszawie, że nie wyłoży na to ani złotówki. I to nam spowodowało zmianę, że tak powiem, opcji działania, bo nagle zrozumieliśmy, że musimy poszukiwać sami inwestorów, sami wykonawców, musimy stać się spółką, która nie tylko będzie budowała sport, ale będzie musiała wybudować również piękny obiekt sportowy dla warszawiaków i dla miasta Warszawy.
I od dwóch lat pracujemy nad tym. To jest bardzo trudne, ciężkie, wielokierunkowe zadanie. Ci, którzy budują mniejsze rzeczy, takie za dwadzieścia trzydzieści milionów w Warszawie czy gdziekolwiek, w jakimkolwiek mieście, zdają sobie sprawę, jak trudno jest to zrobić. Ja dzisiaj przeczytałem i gratulowałem osobiście Januszowi Filipiakowi, że otrzymał zgodę na budowę centrum sportowego w Krakowie, prawda? On mówi, słuchaj, osiem lat czekałem na to. No więc to tylko pokazuje, a to jest inwestycja o wiele mniejsza niż ta, o której mówimy na Polonii. I tam jest Kraków, tu jest Warszawa. W związku z tym to pokazuje, jak trudne jest to zadanie, które stoi przed nami. A trudne tym bardziej, że zależy od wielu niezależnych od siebie ludzi. To nie jest tak, że ja się spotkam z panem, pokażę mój projekt, pan go zaakceptuje, jutro budujemy. Nie. A więc rzeczywiście przez te półtora roku w tej chwili prac, które prowadzimy z, z komisją wyznaczoną przez panią prezydent stolicy nad dzierżawą, bo najważniejsza jest dzierżawa trzydziestoletnia. W trakcie tych prac udało nam się zaoszczędzić trochę czasu i zatwierdzić ten projekt, który pan tu za sobą widzi, urbanistyczno-architektoniczny, który komisja zdecydowała, że taki projekt byłby do akceptacji przez władze ratusza. Oczywiście za, musi to również zaakceptować wojewoda mazowiecki, ponieważ to właśnie biuro wojewody wcześniej przekazało tę działkę do yy, władz stolicy. I teraz te dokumenty leżą u pana wojewody Zdzisława Sipiery, który będzie musiał na nich dać swoją parafę. Kiedy on to zrobi z kolei, to wróci wszystko znowu na komisję i tam usiądziemy do dokumentu, który dla nas jest najważniejszy, czyli do tej dwudziestodziewięcioletniej dzierżawy terenu, bez którego dokumentu nie możemy właściwie prowadzić żadnych rozmów z nikim, bo żaden inwestor, czy żaden deweloper, czy wykonawca nie usiądzie z nami do rozmów, kiedy my nie mamy dokumentu dzierżawy, że możemy na tym terenie cokolwiek robić. No więc, jak pan widzi, przed nami jeszcze długa droga. Zależy to wszystko od przychylności osób zarządzających dzisiaj Warszawą, ale mamy nadzieję, że ponieważ jest to tak piękny obiekt i to jest obiekt, na którym nie można niczego nikomu sprzedać, to jest zawsze będzie należało do Warszawy, bo będzie posadowione na terenie, które należy do, do Warszawy, a będzie pracował tylko na to, żeby Polonia mogła mieć zabezpieczony w przyszłości budżet. Bo każdy metr wydzierżawiony w przyszłości, czy z kliniki sportowej, która tu powstanie, czy z hotelu sportowego, czy z apartamentów na wynajem, bo sportowcy gdzieś będą musieli mieszkać. Dzisiaj wynajmujemy mieszkania zawodnikom, którzy przyjeżdżają do Warszawy. Chcemy odbudować wszystkie sekcje, które tutaj były mocna Polonia, więc tych problemów mieszkaniowych będzie dużo więcej, jak również biura, które tutaj powstaną, to wszystko ma pracować, każdy metr wydzierżawiony ma pracować w przyszłości na budżet Polonii, bo tylko tak Polonia może się utrzymać. Bez tego się nie utrzyma. Jeżeli ktokolwiek opowiada jakieś bajki, że, że ma sponsora, ma kogoś, kto ma pieniądze, kto wyrzuci parę milionów co roku na to, żeby inwestować w klub, który może na, na stadion przyprowadzić kilka tysięcy kibiców, ale nie oferuje nic więcej, bo w dzisiejszych czasach już taki stadion wybudowany w dwudziestym ósmym roku nie oferuje kibicowi niczego, ani temu, kto inwestuje pieniądze, bo sponsorzy też chcą mieć dzisiaj już zupełnie inną oprawę tego, co robią. Wystarczy pójść na Narodowy, wystarczy pójść na Łazienkowską i jest inaczej. No więc w związku, tutaj, w związku z tym tutaj też tak musi być. Jesteśmy przekonani, głęboko w to wierzymy, że są w Warszawie ludzie, którzy myślą tak samo jak my. Im więcej będzie tego typu obiektów, których chcemy wybudować dla Warszawy, tym więcej dzieciaków będzie mogło na nich ćwiczyć, tym więcej talentów nie będzie uciekało z Warszawy, bo w tej chwili Legia może przyjąć u siebie ilu czterdziestu chłopców w roczniku, a co z pozostałymi? To jest dwumilionowe miasto. A więc właściwie inwestuje się wiele w sport dzieci i młodzieży i to może się wydawać, że, że miasto wydaje masę pieniędzy na, na sport dzieci i młodzieży, ale to nic nie daje w przyszłości, bo ta cała młodzież dochodzi do, do wieku juniora i nagle się pyta, dobra, a co dalej? Większość z nich albo kończy w ogóle sport, albo ucieka z Warszawy. Nie chcemy tego, wręcz odwrotnie. Chcemy, żeby to był klub warszawski, żeby tu chłopcy z Warszawy i Mazowsza mieli gdzie ćwiczyć, gdzie grać i rozwijać swój talent. I to jest filozofia przyszłej pracy tego klubu.
Całą rozmowę będzie można obejrzeć już niedługo na naszym kanale YouTube. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszamy na następny magazyn Czarnych Koszul.
Bartosz Wiśniewski, zapraszam na mecz z Rozwojem Katowice.